Bezpieczniej pozostać cały czas w dostrojeniu do zewnątrz. Bo tylko to gwarantowało bezpieczeństwo lub miłość, lub pochwały, lub oklaski, lub spełnienie moich potrzeb, kiedy byłam czy byłem dzieckiem. Teraz dostrojone dzieci to jacy dorośli? No często dostrojeni też. Często dalej dostrojeni. No jasne, no bo dlaczego by miało być inaczej, jeżeli na to nie spojrzymy, nie? Hmm. No i teraz dostrojeni dorośli, jeżeli są cały czas w kontynuacji tej strategii przetrwania, no to oni oczywiście dalej wierzą, że muszą wszystkich regulować. Dalej wierzą, że od ich dostrojenia do wszystkich zależy właściwie wszystko. To są dorośli, którzy nie znają siebie, no bo nie mieli czasu się poznać. Bo pamiętajmy, że żebyśmy my mogli mówić, że ja siebie znam,